Jeżeli szukasz pięknej ferraty położonej blisko Polski, to jesteś we właściwym miejscu. Drachewand Klettersteig to jedna z topowych ferrat północnej Austrii. Znajdziemy na niej sporo trudności technicznych, wiszący mostek oraz przede wszystkim rewelacyjne widoki. No to co? Lecimy! Z Polski wyjechaliśmy wcześnie rano, tak żeby jeszcze tego samego dnia przejść właśnie tę ferratę. Na miejsce docieramy, zatem rozpoczynamy wędrówkę. Znajdujemy się w austriackiej miejscowości Mondsee i ruszamy na jedną z najbardziej popularnych ferrat północnej Austrii, mianowicie na ferratę Drachewand, która znajduje się mniej więcej za mną. Od samego parkingu, którego lokalizację wrzucam Wam w opisie filmu, szlak jest bardzo czytelny. Na naszej drodze co jakiś czas pojawiają się szlakowskazy. Do podnóża ferraty trzeba co nieco podejść. Zatem pierwsze kilkaset metrów trawersujemy lasem, a po około trzydziestu minutach docieramy do ferraty Drachewand. Jesteśmy u podstawy ferraty, także ubieramy sprzęt, kaski i lecimy w górę. Trudność tej trasy wyceniana jest na C. Jednak tak jak widzicie, znaczna większość drogi oscyluje w granicach trudności B. Jedyne miejsce C leży mniej więcej w środku naszej ferraty. Niedługo później dotrzemy pod rozejście szlaków. Wariant na lewo jest tym nieco trudniejszym, natomiast ten wariant prawy to jest wariant przez właśnie ten wiszący mostek, czyli największą atrakcję na tej całej ferracie. W związku z tym my wybieramy tą opcję prawą. Dalsza część trasy jest już bardziej płaska, lecz niekoniecznie łatwiejsza. Ostatnie fragmenty to sporo miejsc B C, które de facto zaprowadzą nas na sam szczyt. Jedyne drabinki na całej ferracie znajdują się już na samym początku. Ich trudność to B. Następnie trawersujemy pierwsze skałki i lecimy dalej. No właśnie, ekipy jeszcze nie przedstawiłem, a więc na pokładzie dzisiaj mamy Olę, Marka, Michała oraz Olka. Tata tym razem jest kontuzjowany, więc wchodzi drugą stroną. Skład mocny, więc konkretnie pniemy się pod górę. Możesz się uśmiechnąć, zęby wyszczerzyć. <laughs> Jak oceniasz ferratę? Przyjemnie? W porównaniu do Jury?
No jak, spa jak spacerek, no.
Jak spacerek? No to dobrze.
To tak się biegnie do góry, prawie że.
Tak się złożyło. Austria, praktycznie mamy listopad, a krótki rękaw, krótkie spodenki. Naprawdę na bardzo gorący okres trafiliśmy. W miastach jest jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu stopni, a tutaj u nas jest no równie ciepło i jest pięknie.
Ważna albo nawet i bardzo ważna kwestia. Otóż ta ferrata jest niesamowicie popularna. My wyszliśmy dosyć późno, nawet bardzo późno, bo o godzinie trzynastej, więc tak na ostatni dzwonek. Ale nadal mieliśmy na tej trasie sporo turystów. W związku z tym bardzo Wam odradzam robienie tej ferraty w godzinach porannych. No chyba że na przykład zaraz po wschodzie słońca i być może właśnie wtedy e, będzie to e, najlepsza opcja. W dalszym ciągu zmierzamy się z miejscami o maksymalnej trudności B. Niektóre stopnie są wyślizgane, nawet dosyć często się takie takowe pojawiają, więc musimy uważać, gdzie stawiamy kroki. To jest to miejsce C. Charakteryzuje się tym, że wchodzimy praktycznie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Trochę klamer jest tutaj zamontowanych, więc sprawnie pokonujemy to miejsce i ruszamy wyżej. No, tak jak już usłyszeliście, ciepło tutaj. Jest to ostatni powiew lata, ponieważ od przyszłego tygodnia w Alpy wkracza zima. No ale rzutem na taśmę udało nam się jeszcze co nieco powędrować. Następnie nieco już łatwiejszym terenem, bo wracamy do tych trudności B, pniemy się w kierunku Hängebrücke. No właśnie, tutaj zaraz po drabince jest nieco dłuższy fragment o trudności B C. Przede wszystkim mamy już tutaj ładną lufę pod nogami, której przedtem nawet w tych trudnościach C jeszcze aż takiej nie było. Więc też można dzięki temu poczuć lekką adrenalinę. Jednak z metra na metr szlak się coraz bardziej wypłaszcza, trudności jednak w dalszym ciągu oscylują w granicach e, litery B. Taka ciekawostka, ferratę tą zbudowano w dwa tysiące dziewiątym roku, jednak dopiero rok później zawieszono na tej trasie ten słynny wiszący mostek. Jednak myślę, że to była no, na pewno dobra decyzja, ponieważ urozmaica on całą tras-, trasę i dodaje fajnej adrenaliny.
Zazwyczaj w górach jest tak, że wraz ze wzrostem wysokości ilość drzew na naszej trasie powinna maleć. Jednak w tym wypadku wyłącznie się ona powiększała. No ale cóż. Druga, druga kwestia natomiast pozostaje bez zmian, bo z metra na metr panorama robi się coraz piękniejsza. To są ostatnie fragmenty B C, które wyprowadzą nas na sam szczyt góry Drachenstein. Dalej można sobie podejść na główny wierzchołek Drachewand, lecz jest on całkowicie zalesiony. W związku z tym my decydujemy się zostać na, na tym szczycie Drachenstein. Jak panowie, miło? Przyjemnie?
Miło, przyjemnie.
Przyjemnie?
Bardzo miła trasa.
No to git. Naklejamy na Drachensteinie, tak? Drachenstein. Ale czekajcie, trzeba na koniec.
Drachenstein.
O, o. Dużo osób tu chodzi.
To racja, Drachen to jest.
Znaczy, ale to, to jest nasz wpisu?
Co?
Nasz wpis?
Ale przecież to jest po kolei, nie idzie?
No tak, ale oni się wpisywali chyba ostatni.
To tutaj pisać czy gdzie?
Daj na środku.
Nie wiem, gdzie jest opis? Widzisz swój wpis?
Nie, nie, nie.
Jesteśmy tutaj ważnymi ludźmi.
Dobra.
<laughs> Zatem... Mamy godzinę szesnastą trzydzieści i jesteśmy na pięknym, fenomenalnym austriackim Drachensteinie. Wysokość tysiąc sześćdziesiąt metrów. Mamy rewelacyjne widoki na jezioro Mondsee. E, Mondsee. Mamy rewelacyjne widoki na doliny austriackie. Tutaj jezioro jest naprawdę genialnie. Robimy sobie zdjęcia grupowe, jemy kanapki i zmykamy w dół. Podsumowując całą naszą dzisiejszą wędrówkę w trzech zdaniach, przewyższenie jakie pokonaliśmy dziewięćset metrów, cała trasa wyniosła sześć kilometrów, a zajęło nam to sześć godzin. Słowo końcowe, a więc no wow, <laughs> było naprawdę mega. Mam dla Was taką propozycję skombinowania, zrobienia takiego dubletu, jednej ferraty, następnie drugiej, ponieważ dzisiaj, teraz zobaczyliście film z ferraty Drachewand, ale rok temu na tym kanale ukazał się odcinek z ferraty Intersport. I można połączyć te dwie ferraty w jeden wyjazd. One leżą bardzo blisko siebie i na początku zrobić ferratę Drachewand o trudności C, a następnie pójść na ferratę Intersport, czyli tą ferratę z tą e, słynną drabinką e, i ona już ma trudność, jest nieco trudniejsza, ma wycenę C D, także jest to fajna kombinacja, fajna, fajna możliwość, fajna opcja na potencjalny wypad. Jeżeli chodzi o samą ferratę Drachewand, to do czego bym to porównał? No Orlą, Pe-, Orlą Perć na pewno trzeba mieć za sobą, jeżeli chcemy w ogóle myśleć o zrobieniu tej ferraty. Są miejsca, są miejsca pionowe praktycznie, Są miejsca, gdzie ta adrenalina i lufa jest spora. Także na pewno taką Orlą Perć w Tatrach trzeba mieć zrobioną i to na takim spokojnym luzie, żeby, żeby móc myśleć o tej ferracie Drachewand. Także to takie porównanie. Myślę, że to na tyle. Także dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia za tydzień. Cześć!